Zaczynając od kluczowych parametrów przyszłościowego terminala T trzy, nabrzeże główne będzie miało długość siedemset siedemnaście metrów, będzie wyposażone w siedem dźwigów portowych i dwadzieścia suwnic automatyzowanych. Jeżeli chodzi o dane liczbowe, to potrzeba będzie refulować cztery przecinek sześć miliona metrów sześciennych materiału, żeby zbudować całą platformę, a na pogłębienie samego basenu podejściowego potrzeba wyrefulować pięć i sześć milionów metra sześciennego. Materiały potrzebne do wybudowania terminalu stali konstrukcyjnej to jest jedenaście tysięcy ton, jeżeli chodzi o stal zbrojeniową to jest osiem tysięcy ton i wbudujemy sto siedemdziesiąt tysięcy metrów sześciennych betonu. Prace budowlane rozpoczęto dwudziestego października zeszłego roku. W chwili obecnej trwają intensywne prace pogłębiarskie w basenie portowym terminalu przyszłościowego T trzy. Basen jest pogłębiany, a następnie refulowany. Zakres refulacji wynosi około dwadzieścia procent całego obszaru. Równolegle trwają roboty kafarowe. Zakończyliśmy wbijanie ściany szczelnej w nabrzeżu zamykającym północnym. W najbliższym czasie planujemy rozpoczęcie palowania nabrzeża głównego terminalu T trzy, który składa się z pali rurowych o długości pomiędzy trzydzieści do czterdziestu metrów. Kontynuujemy pogrążanie ściany, kontynuujemy refulację i planujemy około marca rozpocząć roboty żelbetowe.